Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad dwadzieścia lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. czwartego lipca to sto osiemdziesiąty szósty dzień mojej i Państwa wędrówki po ważnych wydarzeniach, które działy się na terenie gminy Wielichowo. Imieniny obchodzą Malwina, Teodor oraz Alfred. Przysłowie, gdy się grzmot w lipcu od południa poda, drzewom się znaczny szwank i nieuroda. Do końca roku pozostało sto osiemdziesiąt dni. Słońce wzejdzie o godzinie czwartej czterdzieści jeden, zajdzie o godzinie dwudziestej pierwszej siedemnaście, dzień potrwa szesnaście godzin i trzydzieści sześć minut. Jest krótszy od najdłuższego o osiem minut i jest dłuższy od najkrótszego o osiem godzin i pięćdziesiąt pięć minut. Słowianie w noc z czwartego na piątego lipca mieli letnie święto miesiąca. Modlono się do Horsa, personifikacji księżyca. A nietypowe święto to święto hot doga. czwartego lipca tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku biskup Jan Tarnowski wydał zgodę na zorganizowanie w Wielichowie cechu krawieckiego. Dokument, jak podaje Adam Henryk Kaletka, został spisany w języku polskim. Reguluje przede wszystkim sprawy zawodowe, normuje sprawy ściśle zawodowe, a więc warunki przyjęcia braci do cechu, uczniów w naukę i zatrudniania czeladników, czyli towarzyszów. Reguluje również stosunek braci do siebie, klienteli i kościoła. Ustala porządek w czasie zebrań, stara się przez odpowiednie przepisy utrudnić nieuczciwą konkurencję. W dokumencie nie ma informacji na temat czynszu na rzecz dworu.
czwartego lipca tysiąc siedemsetnego roku pisarzem miejskim przy magistracie wielichowskim był Wojciech Kwiczoł. Pełnił swoją funkcję do roku tysiąc siedemset pierwszego. I kolejna informacja o krawcach pochodzi z roku tysiąc siedemset trzydziestego szóstego. W Wielichowie pracowało ich wtedy kilku. Jednymi z nich byli Melchior Bażęcik i Wojciech Mokrszczak. Informacja dotycząca młyna wodnego z tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku. W rachunkach dworskich pojawia się właśnie informacja na ten temat. Adam Henryk Kaletka nie podaje lokalizacji obiektu. Prawdopodobnie ten młyn remontowany został zbudowany na miejscu zrujnowanego obiektu, ponieważ w rachunkach pojawiają się wydatki na odnowienie kanału, który doprowadzał wodę do młyna. Kaletka prawdopodobnie znał lokalizację tego obiektu, gdyż na początku dwudziestego wieku albo ten młyn jeszcze stał, albo było już tylko miejsce po nim, ale dla mieszkańców było wiadome, gdzie ten młyn się znajdował. czwartego lipca tysiąc osiemset czterdziestego roku nastąpiło przywłaszczenie majątku wielichowskiego na Mikołaja Mielżyńskiego. Przywłaszczenie to było przeniesienie własności zbywalnych rzeczy ruchomych na rzecz innej osoby przez ich dotychczasowego właściciela na podstawie umowy. Chodzi tutaj o to, że majątek wielichowski, czyli ta posiadłość, była zadłużona i przejął ją Mikołaj Mielżyński. Nie chodzi tylko o rzeczy ruchome, ale również o cały majątek, czyli o ziemię, zabudowania, budynki gospodarskie i pałac. W dniach czwartego piętnastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku na terenie Proch odbył się obóz stały Hufca Z H P Śmigiel, o czym informuje sprawozdanie oddziału Wielkopolskiego Związku Harcerstwa Polskiego. czwartego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku w przedszkolu w Wielichowie prowadzonym przez oddział wojewódzki Zrzeszenia Katolików Caritas zatrudnionych było pięć osób, w tym cztery siostry zakonne. To wszystkie informacje z czwartego lipca. Dziękuję Państwu za wysłuchanie. Zapraszam na nasz kanał na YouTubie, gdzie są wszystkie dotychczasowe kartki z kalendarza i również wiele ciekawych filmów z działalności Centrum Kultury. Zapraszam na kolejny odcinek. Pozdrawiam i do zobaczenia.